Które statystyki na wizytówce Google warto śledzić? Cześć, z tej strony Seweryn z bloga Pierwszy na Mapie. Dziś chciałbym pokazać Ci, czy zwrócić Twoją uwagę na statystyki w panelu Google Moja Firma, do których warto zaglądać. I przechodząc od razu do meritum, w panelu Moja Firma po lewej stronie zakładka statystyki i sekcja działania klientów. To są metryki, które pokazują realne działania, które wydarzyły się na wizytówce Twojej firmy w lokalizacji Google, czy to w wyszukiwarce, czy w mapach. I tak naprawdę widzimy tutaj cztery, ale chodzi głównie o trzy, gdyż ten ostatni typ wiadomości są nowym rodzajem aktywności na wizytówce, dlatego póki co jeszcze niewielu użytkowników o nim wie, a nawet właścicieli, co skutkuje tym, że po prostu nie mają tej funkcji włączonej. Także do celów tego nagrania rozpatrujemy pierwsze trzy. Wizyty na stronie, czyli sytuacja, w której ktoś na wizytówce kliknął przycisk strona www. Pokażmy, jak to wygląda. Czyli ktoś kliknął na ten przycisk, czy to właśnie w wyszukiwarce Google, czy w mapach Google w wersji na komputerze. Mamy tutaj przycisk, o właśnie tutaj, czy na przykład w aplikacji mobilnej analogicznie. I oczywiście im więcej osób ściągniemy na naszą stronę internetową, na przykład właśnie przy pomocy wizytówki Google, tym lepiej, tym większa szansa, że staną oni się naszymi przyszłymi klientami. Zapytania o trasę dojazdu, czyli osoba najczęściej, chociaż niekoniecznie, klika na urządzeniu mobilnym, wyznacz trasę i nawiguje, czy chce się zorientować w odległości, która dzieli go od danej firmy. I trzeci, nie mniej ważny czynnik, czy element, na który warto zwracać uwagę w statystykach, to są połączenia telefoniczne. I tutaj mówimy tylko i wyłącznie o akcji, która ma miejsce na urządzeniach mobilnych. Użytkownik na smartfonie wciska przycisk zadzwoń i wówczas Google sczytuje taką aktywność. Sczytuje albo nie, ponieważ tutaj też warto wspomnieć, że Statystyki Google, jeśli chodzi o wizytówkę, bywają czasami niedoszacowane, czyli nie wszystkie działania, które użytkownicy wykonają w lokalizacji Google, będą odnotowane. I to też warto, żebyś miała na uwadze, że na przykład nawet do 1/3, jak podają niektóre źródła, aktywności mogą być po prostu nieuwzględnione. I co jeszcze warto powiedzieć, tutaj jest zaznaczony jeden kwartał, natomiast domyślnie mamy jeden tydzień. Po najechaniu oczywiście myszą na wykres mamy podane wartości dla konkretnych dni. Możemy, tak jak przed chwilką, rozszerzyć ten widok do całego kwartału lub też zawęzić do jednego tygodnia. Tak jak powiedziałem wcześniej, niektóre statystyki Google nie doszacowuje, natomiast też należy odczekać do 5 dni, aż dane zostaną zebrane przez systemy Google'a i będziesz mogła je później tutaj widzieć właśnie w tej sekcji statystyk. Także zawsze cierpliwość jest wskazana, jeśli chodzi o zbieranie danych i później weryfikowanie ich, czy to w panelu Moja Firma, czy w innych źródłach. Co jeszcze warto, na co warto zwracać uwagę? Przede wszystkim to są wpisy, które oczywiście warto publikować i warto też, tak jak ostatnio na jednym z filmów pokazywałem, dołączać przycisk nawołujący do akcji i jeśli to zrobimy, to będziemy mogli również sprawdzić, ile kliknięć było w ten przycisk. Oczywiście akcja, która powinna się wydarzyć, to użytkownik powinien być przeniesiony czy to na naszą stronę internetową, czy na jakiegoś dedykowanego landing page'a i wówczas jest szansa, że podejmie akcję, którą my pożądamy, aby się wydarzyła. I co jeszcze tutaj warto wspomnieć, podobnie jak przed chwilą, nie wszystkie kliknięcia Google zlicza, czyli nawet jeśli tutaj na przykład było 10 kliknięć, to Google może wyświetlić czy zliczyć na przykład 8. Nie ma aż tak drastycznych przekłamań, aczkolwiek warto o tym pamiętać i na przykład podłączać jakieś linki, które będziesz mógł śledzić, czyli na przykład kody UTM, czy linki czy narzędzia do skracania linków typu Bitly. I wówczas możesz uzyskać bardzo taką już zaawansowaną analitykę tego, co się wydarzyło na przykład właśnie we wpisie Google Moja Firma. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że te wskazówki były dla Ciebie pomocne. Jeśli tak, daj proszę łapkę w górę i udostępnij ten materiał osobom, które mogą być nim zainteresowane. Dzięki, to wszystko na dziś. Trzymaj się, cześć.